No więc budowa wnętrza Ziemi, tak. Ziemia zbudowana jest z jądra wewnętrznego, następnie z jądra zewnętrznego, potem płaszcza Ziemi, skorupy i atmosfery. Co to jest minerał? Minerał jest to pierwiastek lub związek chemiczny, będący normalnie ciałem krystalicznym, którego struktura ukształtowała się w toku procesów geologicznych. Co to są skały? Skały są to duże skupiska minerałów jednorodnych lub różnorodnych. Ze względu na sposób powstania wyróżnia się skały magmowe, osadowe i przeobrazowe. Podział skał ze względu na genezę. Skały magmowe powstały z magmy, czyli płynnej, bardzo gorącej masy skalnej, wskutek jej zastygania. Zależnie od warunków zastygania magmy dzielimy je na wylewne, gdy magma zastyga na powierzchni Ziemi, i głębinowe, zastygłe w głębi Ziemi. Skały osadowe utworzą się na powierzchni Ziemi, na lądzie lub w wodach w wyniku nagromadzenia cząsteczek mineralnych. Zależnie od rodzaju i pochodzenia tych cząsteczek.